Witam w następnej części. Teraz piszę to polecenie. Dobra, tu mnie przetepało. Zaznaczam punkt odrodzenia. I lecę teraz na górę sobie. Tutaj jest dosyć łatwy parkour, bo mam tu po prawej wzory. Nie ma 180, są 90. To jest dosyć proste. I muszę iść po barierach, tak, tutaj tak zgodnie z wzorem. Tam mam w razie czego drabinkę, gdybym spadł. Hop. Okej. Tutaj mam słupek, muszę tam o doskoczyć. Dobra. Teraz tam o, trzeba. Dobrze, przeskoczyłem. Teraz mam kolejne więzienie, ale tutaj już niepotrzebny jest kilof. Więc tak, tutaj jest ziemia, obok jest woda. Łóżeczko oczywiście sobie klikam, crafting. I tutaj mam takie o itemy do dyspozycji. Są dwie drabiny, które oczywiście już sobie tam postawię. I muszę teraz z bambusów po prostu wykraftować tych drabin więcej. Potrzebuję 14 bambusów. A więc... Dobra, wchodzę jeszcze tutaj na przykład do wody. O, jest 11. I teraz ścinam całego bambusa. I mam już 14 bambusów. No więc zrobię z nich patyki. 3 drabiny. I zaraz będę musiał jeszcze raz pokonać byka. Tutaj idę teraz do góry. Teraz sobie idę tutaj do góry. Dobra, biorę wiaderko z wodą. I tam o, muszę zrobić water skilla. Nie, miało być na dole, ale zrobiłem. Ale zrobiłem, widzowie, to się liczy. Hop. Przeskoczyłem trochę górą. Też mam oczywiście wyznaczoną mapę, żebym nie uciekł nie wiadomo gdzie. To wszystkie itemy muszę odłożyć. W sumie mieczyk to i tak chcą, i tak ma być diamentowy, więc mieczyku nie muszę odkładać. To o, biorę zamiast tamtego seta. Tego seta w ogóle chowam. Tu już nie ma tarczy. Lecę na brzeg mapy. Tutaj jest i piszę polecenie. Leci byczek, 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 byczek. Pokonać byka. Pokonać byka. No. Ojej, oj, on mnie zabije chyba. O kurde. A nie, nie zabije. <laughs> Teraz tylko polecenie na koniec. I już jestem na końcu mapy. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o subie i o lajku, bo tu będzie dużo parkurów. Elo.